Elo. To będzie raczej pierwsza część odcinka JibVlog numer 3. I dzisiaj jesteśmy znowu na dropie. I dzisiaj z tego dropa, z tego większego, chciałbym jakieś triszki może strzelić. Zobaczymy. Jest on taki nawet bym powiedział. Dzisiaj praktycznie w ogóle nie ma wiatru. Zobaczymy, co się udałoby kliknąć. A druga część tego odcinka będzie w sobotę pewnie. Znaczy dzisiaj jest czwartek, ale w sobotę będę dogrywać, ponieważ mój ziomek z Perwarcza, który się rozwalił w połowie wakacji, bo przeleciał hopkę. Wkleję tu ten klip. No nie jeździł przez 2 miesiące. No i wraca sobie powoli. Dobra, na razie oddamy luźny skok na tym dropie. No, było tam trochę lotu. Zobaczymy, co tam się uda. To było, może jakieś sui bym spróbował. Ale sui się boję na tym dropie, nie wiem czemu. Ale to było pewnie zobaczymy. Dobra, jesteśmy po pierwszym skoku. Było nieźle. Polecimy sobie jeszcze raz. Teraz z innego miejsca start. Wow. A, jeszcze raz. Yo! Yo! Dobra. Kurde, na kamerce pewnie nie widać, a tu jest straszny pion, że ja jeszcze z jednym hamulcem to zjeżdżam. To jest w ogóle niezbyt rozsądne. Dobra, lecimy po raz drugi. Jo. Yo. O, czy ja tu weszłem? To jest cyrk. Dobra, chyba to.
Ha! Kolejny dzień. I dzisiaj polatamy sobie znowu z Papa. Dzisiaj jest Barczak. Jeszcze ma przyjechać Marcel, jakaś ekipka, więc polatamy. O. No i JibVlog numer 5. Numer 5? Aż muszę sprawdzić, czy numer 5. W sumie już są klipy w tym rowerze, bo dograłem już klipy z dropa. To znaczy, czy JibVlog numer 5 czy numer 4 to jest? Numer 4, no. Jaki numer 5? Zajebałem. To numer 4. No i lecimy teraz.
No nie wiem.
Vlog,
Bo skoczyłem jak pokraka.
JibVlog numer 4. Masz patyka. To wezmę sobie odstępik.
No jak to
Dobra.
Tu.
Turtul, o dawno nie było turtula.
Dawno nie było, no.
<laughs> Dobra. Patrz. Stąd nic nie robię. Patrz, może tylko tak, żeby ruszyć. No. Namówimy teraz Warczaka na dropa. I nagramy mu. Drop, dawaj. Yeah.
No.
Dawaj.
Dobra, Warczak oddał pierwszy locik dzisiaj z Papa. Poza moim nadgarstka od chyba 3 miesięcy nie jeździł. I mówi, że jest spoko. W sumie chyba nawet nie chciał lecieć. A ja zrobię jeszcze raz na knaka, tym razem pod nagrywkę od dołu. No. To lecimy. Wow! Dawaj.
Uważaj na tą bandę.
Zgubiłem Warczaka. Nagrało? Teraz się nagra. <laughs> I chyba nie ma nikogo na dropie. Teraz się blisko trzymam. O! O! Teraz odstęp.
Nagrywa.
Nagrywa. Dobra, dopiero teraz. Aj. I nad kolegą. Jedź pierwszy. O kurwa.
Ostrożnie.
Dobra, dawaj. Bo ja chcę triki nawrzucać.
Ej, jedziemy!
O kurwa! O!
Jedziesz pierwszy.
No, ale nie jedź od razu, to cię nagram, jak skaczesz na jednym nagraniu. Będę tak wydłużać film.
Okej. Dobra.
To też wrzucę.
To się wytnie.
Uwaga! O. Dobra. Lecimy ostatni raz. Pierwszego dnia, bo się ciemno robi. Wszyscy zwijają. Jakiś ludzie przejeździk. Cieszę się, że Warczak wrócił na rower po kontuzji. No. No i walniemy sobie przecież. Uwaga, Warczak! On za chwilę wróci z kontuzją. Suicidzik. Bogenik w dół. Manualik. Jeeper. No. Jakiś whipek tutaj. No i to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Możliwe, że jutro w niedzielę, chyba że opublikuję to w niedzielę, no nagram kolejny odcinek pewnie. Dobra pogoda ma być. To do usłyszenia, elo.